Dzień dobry, nazywam się Bożena Schleicher i w kilku słowach chciałabym przedstawić Państwu swoją osobę, a także powiedzieć, czym się zajmuję. Jestem absolwentką Międzynarodowego Instytutu Makrobiotycznego w Kiental w Szwajcarii. Makrobiotykę pokochałam już wiele lat temu, gdyż zajmuje się ona przywróceniem organizmowi zakłóconej równowagi poprzez naturalny sposób odżywiania i stylu życia. Makrobiotyka opiera się na poglądzie, że wszystko to, co spożywamy, ma wpływ na nasze zdrowie, samopoczucie, a także długość całego naszego życia. Opracowałam nowatorski sposób łączenia w praktyce zasad makrobiotyki i medycyny chińskiej z terapią odkwaszania organizmu dr Renate Collier. Jestem także dyplomowanym zielarzem tradycyjnej medycyny chińskiej. Posiadam ponad 30-letnie doświadczenie w edukacji zdrowotnej. Jestem twórcą autorskich kursów gotowania makrobiotycznego. Prowadzę seminaria i wykłady z zakresu zdrowia, zdrowego odżywiania, profilaktyki chorób przewlekłych oraz nowotworowych. Podchodzę do każdego człowieka w sposób holistyczny, czyli całościowy. Jestem specjalistką w zakresie nauki o żywieniu. Promuję zdrowy styl życia, a także prowadziłam autorskie wczasy edukacyjno-rekreacyjne. Mam przyjemność być także jednym z prelegentów konferencji stacjonarnych organizowanych przez WHLF, dlatego serdecznie zapraszam na stronę fundacji www.whlf.eu, by zobaczyć, w których miastach mamy możliwość się zobaczyć na żywo. Do zobaczenia, Bożena Schleicher.